Marek Muszyński w kasku niebieskim, Henryk Piekarski w kasku żółtym, Jerzy Mordel i w kasku czerwonym w miejsce Waldemara Szuby Tommy Knudsen, a więc trener Ryszard Nieścieruk skorzystał z możliwości wystawienia Tomka Knudsena, Tomiego Knudsena, który ma dzisiaj numer 15 i jest jakby pierwszym rezerwowym człowiekiem, którym można manewrować w bardzo dowolny sposób i jest to na pewno w tym przypadku handicap. A boimy się tu wszyscy, czy przypadkiem po ósmym wyścigu serwa sędzia zawodów nie przerwie wyścigów, jako że nadciągają coraz ciemniejsze chmury i może za chwilę wzmóc się ulewa. A ma kłopoty jednak wyraźne z motocyklem Marek Muszyński. Nie wiadomo zatem, czy przypadkiem nie odbędzie się ten wyścig w trzyosobowym składzie. Nie, Muszyński podjeżdża na linię startu, a zatem Marek Muszyński, Henryk Piekarski, Jerzy Mordel, który wygrał swój pierwszy wyścig i po raz pierwszy w tych zawodach Tommy Knudsen. To ten oczywiście w kasku czerwonym na torze czwartym, najbliżej ogrodzenia. Wspaniały start Tommy Knudsena, trochę gorszy Henia Piekarskiego, ale nie najgorszy. Tommy Knudsen już na czele. Marek Muszyński, oj, proszę Państwa, coś się stało. Coś niesamowitego. No ten tor jest rzeczywiście bardzo ciężki. Zawodnicy mają ogromne problemy z utrzymaniem się na motocyklu. Kolejny wypadek, kolejna wywrotka. A przecież Henryk Piekarski powrócił na tor po ponadmiesięcznej przerwie, poprzednio po bardzo groźnej kraksie spowodowanej przez młodzieżowca Stali Gorzów Flisa. Odpoczywał przez ponad 4 tygodnie, miał poważną kontuzję, powrócił. No i teraz sami Państwo widzą, co się dzieje. Dwóch zawodników leży na torze, karetki wjeżdżają jedna, druga, ale mam nadzieję, iż pomoc lekarzy nie będzie potrzebna, że wszystko zakończy się szczęśliwie. Jednak wołają tam porządkowi jedną z karetek. No są ogromne emocje, nerwy jednak grają tu ogromną rolę. Zawodnicy nie potrafią tych nerwów opanować, nie potrafią też opanować motocykli na tym bardzo śliskim, mokrym torze. Świadczą o tym czasy, że jest to tor bardzo, bardzo trudny, czasy bardzo kiepskie, no ale myślę, że mniejsza o czasy, wynik jest też ważny oczywiście, ale przede wszystkim ważne jest zdrowie zawodników.